Gość Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
A razem z nami jest pan Andrzej Kołodziejski, przewodniczący Rady Krajowej Sekcji Służby Więziennej N S Z Z Solidarność. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I zacznijmy od chyba dobrych informacji dla Służby Więziennej, bo kierownictwo Służby Więziennej podpisało z przedstawicielami obu związków zawodowych działających w formacji porozumienie w sprawie sposobu realizacji waloryzacji uposażeń funkcjonariuszy i wynagrodzeń pracowników cywilnych Służby Więziennej w tym roku. Co dokładnie zawiera porozumienie?
Tak, rzeczywiście wczoraj udało nam się na wspólnym spotkaniu z dyrektorem generalnym, z pułkownikiem Pecką, usiąść do negocjacji w sprawie waloryzacji wynagrodzeń pracowników i funkcjonariuszy i rzeczywiście jest takie porozumienie zawarte, dość krótkie, ale myślę, że bardzo treściwe, jeżeli chodzi o tą waloryzację i ona będzie na średnio na poziomie siedmiu procent dla funkcjonariuszy służby więziennej, a dla pracowników będzie pięcioprocentowa waloryzacja. Ona będzie procentowo zrobiona na każdym ze stanowisk.
Czy to jest, to są ustalenia zadowalające na ten moment i jakie są cele na przyszłość? I też tak dopytam a propos tego, jak wyglądały same negocjacje.
Mhm. To znaczy tak, jeżeli chodzi o całą budżetówkę, bo myślę, że mogę też tutaj zabrać głos w tym wypadku, bo, bo również w Radzie Dialogu Społecznego też działam, no to jeżeli chodzi o budżetówkę, no to jak wiadomo piętnaście procent nas satysfakcjonowało tak naprawdę, no to są tak naprawdę no, malu, ma, małe środki i ono, one nie, nie zabezpieczają tej wzrostu inflacji, która skumulowana od dwa tysiące dwudziestego roku do dwudziestego czwartego praktycznie wynosi czterdzieści pięć procent. No ale niemniej jednak, no, przynajmniej te środki, które zostały przekazane, no to na tyle rozdysponowaliśmy to razem z, z kierownictwem Służby Więziennej i drugim związkiem zawodowym, że myślę funkcjonariusze, pracownicy Służby Więziennej powinni być zadowoleni. Negocjacje były dość, dość, dość szybkie, bo my po prostu też już wcześniej korespondowaliśmy z Centralnym Zarządem Służby Więziennej i, i dane, które potrzebowaliśmy do tego, żeby sobie zrobić symulację takich, takiej waloryzacji na poszczególnych stanowiskach, no to wykonaliśmy. No i generalnie spotkaliśmy się przy stole i, i, i tak dość satysfakcjonująco to poszło dość szybko, bym powiedział.
Ale inne rzeczy chyba nie idą po waszej myśli. Kierunki zmian, które są proponowane chociażby przez rząd. I tak na przykład projekt likwidujący Inspektorat Wewnętrzny Służby Więziennej, czy też zmiany dotyczące pracowników cywilnych w więzie- więziennictwie, bo te też są rozpatrywane, opiniowane. To jest w ogóle pakiet cały zmian. Jak pan patrzy na te kierunki, które są przedstawiane, które są zakładane a propos pewnej reformy służby więziennictwa w Polsce?
No to jeżeli chodzi o Inspektorat Wewnętrzny Służby Więziennej, to tak się składa, że związki zawodowe w Służbie Więziennej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku protestowały, jeżeli chodzi o zakładanie tej instytucji i przede wszystkim ze względów ekonomicznych. No, cały czas od wielu lat powtarzamy, że służba więzienna jest niedoetatyzowana. Gdy w ustawie modernizacyjnej pojawiło się pięćset etatów mundurowych, okazało się, że tak naprawdę one przeszły na tak zwany właśnie ten inspektorat, który no, pochłaniał ogromne koszty, jeżeli właśnie chodzi o sprawy etatowe, a jeżeli chodzi o taką, no powiedzmy, sprawę tych różnego rodzaju wykroczeń w służbie więziennej, to to jest jakiś promil, a mamy przecież w Polsce kilkanaście służb specjalnych, które takie rzeczy mogą sobie badać i, i nie, w naszej ocenie nie było potrzeby tworzenia takiego inspektoratu o takich dużych y, uprawnieniach, bym powiedział, bo przecież to były uprawnienia wręcz służb y, specjalnych.
Czyli tak ogólnie zapytam kolokwialnie, nie będziecie płakać po likwidacji tego inspektoratu?
Nie, nie, nie. My nawet apelowaliśmy, mieliśmy spotkanie jeszcze z panem prezydentem Andrzejem Dudą, z jego doradcami o tym, że, że nie jesteśmy przekonani do tego pomysłu, tego inspektoratu. Stało jak się stało. Ustawa, zmiany weszły w życie, no ale <clears throat> być może uda się to odwrócić, bo przede wszystkim chodzi o sprawy ekonomiczne, bo w służbie więziennej powinno być tak naprawdę trzydzieści pięć tysięcy funkcjonariuszy. Nas jest o, o, o niespełna trzy, trzy, trzydzieści tysięcy, więc ten stosunek ilości osadzonych przypadający na jednego funkcjonariusza u nas jest no, dość, dość słabo, wyglądamy na tle całej Europy, więc tutaj są potrzebne pieniądze, a ten inspektorat, myślę, że, że państwo sobie poradzi z takimi rzeczami bez tego inspektoratu, ma swoje służby specjalne, które różne rzeczy, tak.
Tym bardziej, że wobec tego inspektoratu też padają dość mocne oskarżenia, takie stwierdzenia, choćby na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery. Kilka dni temu poseł Koalicji Obywatelskiej Maciej Tomczykiewicz mówił o właśnie tym inspektoracie, że jedyne, czego pilnuje Inspektorat Służby Więziennej, to żeby żadne nieprawidłowości nie ujrzały światła dziennego. Jak pan odniesie się do tych słów?
Ja do posła Tomczykiewicza y, słuchałem całą jego wypowiedź i my jesteśmy funkcjonariusze oburzeni jego, jego wypowiedzią dotyczącej w ogóle całej formacji służby więziennej i pracowników i funkcjonariuszy o tym, że, że jakieś bardzo niedobre rzeczy się dzieją w służbie więziennej. Co do tego inspektoratu, ja nie jestem funkcjonariuszem tego inspektoratu, nie mamy tam organizacji, nie mamy funkcjonariuszy tam zrzeszonych, także mi trudno powiedzieć, co się wewnętrznie tam działo w samym inspektoracie.
Ale no nie chciałbym też wchodzić w jakąś politykę. Nam, nas interesuje przede wszystkim miejsca pracy dobrze płatne i żeby było ich przede, przede wszystkim dużo. U nas brakuje wychowawców, brakuje strażników, już nie mówię o psychologach, gdzie jest zdecydowanie ich za mało i to nas interesuje. Dlatego myśmy wtedy protestowali przeciwko powstawaniu tego inspektoratu wewnętrznego. A co do posła Tomczykiewicza, no mam nadzieję, że, że funkcjonariusze wyrażą, wyrażą swój sprzeciw, bo nie godzimy się na to, żeby tak szkalować całą formację służby więziennej.
A to zaraz o tych słowach sobie porozmawiamy i tych konkretnych, mocnych stwierdzeniach rzeczywiście wobec służby więziennej, ale ja wspominałem o tym, że ministerstwo też chce, by istniała możliwość zatrudniania na stanowiskach kierowniczych w służbie więziennej pracowników cywilnych.
Tak, tak.
Zgodnie z obowiązującymi przepisami stanowiska kierownicze obsadzane mogą być tylko przez oficerów tej służby. Jak państwo patrzą na tę propozycję? Jakie pojawiają się obawy i czy w ogóle?
Tutaj, tutaj mieliśmy tylko zastrzeżenia co do tego, że ministerstwo chciało na stanowiskach kierowniczych, czyli w tym wypadku dyrektorów okręgowych inspektoratów służby więziennej, dyrektorów zakładów karnych, dyrektorów aresztów śledczych, chcieli zrobić ich ministerstwo czy Centralny Zarząd Służby Więziennej w swoich założeniach chcieli, żeby to byli cywile. No my uważamy, że jednak taką formacją zmilitaryzowaną powinni kierować funkcjonariusze. Co do tego, że o to od wielu lat u nas toczy się dyskusja w służbie więziennej o to, że powinno się pojawić więcej etatów cywilnych, jak najbardziej nie ma problemu, jesteśmy jak najbardziej za. Powinny powstawać właśnie coraz więcej tych etatów, żeby było takie wsparcie administracyjne. I nie ma w ogóle jakby, nigdy nie było zastrzeżeń do tego, że no nie wiem, dyrektorem na przykład biura jakiegokolwiek w Centralnym Zarządzie Służby, Służby Więziennej byłby cywil. Nie mielibyśmy z tym raczej problemu, ale chodzi o to, żeby jednak przełożonym był funkcjonariusz związany dość mocno ze służbą, tak, no bo to jest taka, taka służba, gdzie przede wszystkim doświadczenie zdobywa się wiedza.
A obawiają się państwo również ewentualnego upolitycznienia służby więziennej?
No tak, to było jakby naturalne, że, że jeżeli cywila przyjmiemy, no tak po prostu, no nie wiem, z jakiejś instytucji przyjdzie, no jak wiadomo, pracownik cywilny czy obywatel ma prawo przynależeć do partii politycznych. Funkcjonariusze w tym wypadku my nie możemy, nie, całe szczęście to się zmieniło, my możemy sobie tworzyć związki zawodowe, należeć do tych związków zawodowych, ale do partii politycznej funkcjonariusze nie mogą należeć. I to jest też zapisane w ustawie o służbie więziennej, że jesteśmy formacją apolityczną i funkcjonariusze nie mogą należeć. Dlatego jakby ta obawa istniała w przypadku pracowników cywilnych, bo no trudno im zakazać możliwości przynależenia do partii politycznej. Tak.
No tak, ale to tutaj odpowiada wspomniany przez nas poseł Koalicji Obywatelskiej Maciej Tomczykiewicz na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Kwestia tego upolitycznienia, odpowiedź jest następująca. Nic bardziej mylnego. Dla związków to po prostu konkurencja i stąd te obawy. No ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że jest taka naturalna tendencja w Europie.
No tak jak, tak jak mówię, nie, my nie mówimy nie temu, żeby pracownicy cywilni pojawiali się w służbie więziennej. Nie ma w ogóle z tym problemu, tylko chodziło głównie o te stanowiska kierownicze i to i, i tak.
No tak, ale to ja dopytam wprost, czy ta kwestia dotycząca stanowisk kierowniczych, gdyby zaszła taka zmiana, możliwość zatrudniania pracowników cywilnych, to jest to konkurencja dla was po prostu?
Nie, dla związku zawodowego absolutnie nie. No, wie pan, panie redaktorze, szanowni państwo, no do związków zawodowych należą i funkcjonariusze, i pracownicy i no nie wiem, w jaki sposób miałoby to być konkurencją dla związku zawodowego, to znaczy, no trudno mi jakby zrozumieć myśl pana posła, który to, który to powiedział, ale nie, to nie jest jakaś konkurencja, no przecież.
No, ja się domyślam, że chodzi po prostu o stanowiska.
Oj, wie pan co, jestem przewodniczącym organizacji dość dużej, jestem oddziałowym, nie jestem żadnym kierownikiem, dyrektorem. Nasi wszyscy przewodniczący N S Z Z Solidarność to są chłopaki, dziewczyny z linii, funkcjonariusze, którzy pracują na co dzień na oddziale, z osadzonymi, są wychowawcami, w ewidencji pracują, także w żadnym wypadku nie można tu mówić o jakiejkolwiek konkurencji.
To ja dopytam a propos tego też, o czym pan wspomniał, że to formacja zmilitaryzowana. Jakie warunki dzisiaj trzeba spełnić, żeby być w służbie więziennej?
No przede wszystkim szkoła średnia, yy, trzeba być zdrowym fizycznie, psychicznie, przejść rekrutację, no i jak to mówią, brama otwarta. No, bardzo ciężka służba, tak.
Zdrowym fizycznie, jasne. Ja tego też, do, do tego trochę zmierzam, do tego jak ta służba w ogóle wygląda w praktyce. Jak wyglądają takie testy fizyczne czy psychologiczne w kontekście przyjęcia nowego członka służby więziennej?
To jest, jeżeli chodzi o proces rekrutacji, jest prowadzony przez Okręgowe Inspektoratu Służby Więziennej. Tam mamy specjalistów właśnie z dziedziny psychologii, mamy też, jeżeli chodzi o sprawy wytrzymałościowe, fizyczne, no i po prostu są takie egzaminy organizowane w czasie rekrutacji. No i jest tam kilka ćwiczeń się wykonuje, plus jeszcze ten egzamin, egzamin, taki test psychologiczny, no i i wyniki o tym decydują, czy ktoś się do tej ciężkiej służby nadaje, czy się nie nadaje, bo no, żeby założyć mundur służby więziennej, no to trzeba być tak naprawdę człowiekiem z charakterem.
Mówi pan, że ludzi w służbie więziennej brakuje. Jak ta praca wygląda na co dzień? Też ten stosunek pracowników służby więziennej do osadzonych, no jak on wpływa na tą pracę?
Wie pan co, no ja mam dwadzieścia lat służby i pracowałem na oddziale z recydywistami. Ja generalnie lubiłem tą pracę i, i tą teraz akurat z związkiem zawodowym się zajmujemy. Ale jeżeli ktoś ma dość taki otwarty umysł i dość sporo dystansu do siebie, no to myślę, że, że jest w stanie podołać tej służbie, aczkolwiek ona jest bardzo ciężka, trudna. No, trzeba też pamiętać, że mamy do czynienia z, z ludźmi, z którymi normalni ludzie nie chcą mieć nic do czynienia, bo, bo nikt nie chce ich przecież spotykać na własnej drodze. A to jest taka służba, gdzie po prostu no, sami decydujemy się o tym, że idziemy, idziemy pracować za mury więzienne, gdzie to <laughs> jest, jak wiadomo, no samo już słowo więzienie no, budzi strach. I, ale, ale czy ono ma taki mocny wpływ? No, mi brakuje, jeżeli chodzi teraz o służbę więzienną i od wielu lat takich szkoleń wspierających, psychologicznych właśnie dla tych funkcjonariuszy, którzy już mają większy staż, powyżej dziesięciu do piętnastu lat, bo uważam, że tutaj troszeczkę jest zaniechań, ale tak jeżeli chodzi o całą koncepcję szkoleń, muszą być jeszcze takie szkolenia wspierające, ponieważ to jest praca, która dość szybko może, jeżeli ktoś się nie nadaje albo dość szybko się wypala, no to, no to on powinien mieć też takie wsparcie psychologiczne w służbie, no i, i, ale nad tym pracujemy razem z Centralnym Zarządem Służby Więziennej i z, z Ministerstwem Sprawiedliwości.
Powiedział pan przed momentem, że pracował pan z recydywistami i że lubił tą pracę.
Tak.
Ktoś mógłby się zastanowić, ale jak można taką pracę lubić? I to pytanie kieruję do pana. Nie oczekuję tutaj odpowiedzi, bo domyślam się, że tu też kwestia pewna prywatna, ale gdyby była szansa na jej uzyskanie, to będę wdzięczny, no bo z drugiej strony można też na to spojrzeć w ten sposób, że wykonując taką pracę, no właśnie trzeba ją lubić, żeby móc to robić. Jak to wyglądało u pana? Dlaczego akurat taka praca z recydywistami, no właśnie, była przez pana lubiana?
W sensie kontaktu w ogóle z ludźmi, no bo akurat ja nie jestem osobą, która gdzieś tam kryguje się od ludzi, no po prostu e, lubiałem. No to był taki tok służby, że po prostu nawet ten kontakt z tymi osadzonymi, no on jak człowiek ma jakby no predyspozycje psychofizyczne do tego wszystkiego, nie bierze do siebie różnych rzeczy, no to, no to sobie myślę, że całkiem dobrze da radę. E, jakby to jest takie, no jest jednak potrzeba spełnienia takich misji, bym powiedział, bo jednak służba więzienna to jest misja. Trafiają tam ludzie, którzy no, na różnych zakrętach są i, i, i są złoczyńcami i, i różne rzeczy złe można o nich powiedzieć. No a my jesteśmy tymi tak zwanymi, ja to mówię, surowymi pedagogami.
którzy no, próbują zmienić tą rzeczywistość. To jest bardzo trudne, bo jak wiadomo, edukacja czy pedagogika to jest bardzo trudna wiedza, czy już w ogóle resocjalizacja i zmiana człowieka, to żeby wyszedł lepszy, no to, to jest jakby najważniejsza misja służby więziennej. No i, i to się zaczyna tak naprawdę od strażnika przez oddziałowego do wychowawcy i psychologa na każdym stanowisku i, i no, trzeba um- lubić pracę z ludźmi przede wszystkim. I ona, jeżeli ktoś się męczy, są ludzie, którzy będą pracować przy maszynie osiem godzin i on, on to będzie lubiał. No ja akurat lubiałem pracę z ludźmi, no i tak się wydarzyło, że dwadzieścia lat temu związałem się z mundurem służby więziennej.
dwadzieścia lat tej pracy. Mówi pan o tym, że lubił właśnie taki kontakt z ludźmi, ale wspomniał pan też o tej surowości. I o surowość chcę dopytać w kontekście cytatu i ponownie Maciej Tomczykiewicz z Koalicji Obywatelskiej na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery mówi o tym, że zmiany w ogóle dotyczące służby więziennej mają doprowadzić do uzdrowienia tej służby. To środowisko kryje, tuszuje multum afer, które się tam przydarzają. Spływają do mnie informacje, że w więzieniach i aresztach dochodzi do znęcania się nad osobami osadzonymi. Są bite, są poniżane. Jak pan te słowa traktuje, jak pan na nie odpowie?
No właśnie przez, patrzę przez pryzmat dwudziestu lat i, i no po prostu mi się włos jeży na głowie, że można tak po prostu publicznie oskarżyć praktycznie całą formację wszystkich funkcjonariuszy o takie złe rzeczy. No jeżeli pan poseł ma wiedzę, ma dowody, no to uważam, że są organy ścigania, jest prokuratura, jest sąd. Jeżeli rzeczywiście coś złego się wydarzyło, to jestem pewien, że służba więzienna też absolutnie nie zgodzę się z takim stwierdzeniem, że jest coś tuszowane, tylko jest wyjaśniane, są z reguły powoływane zespoły i prokuratura przecież osobno ma swoje śledztwo, które jeżeli w takim wypadku się toczy, no to, no to podejmuje te działania. No nie zgadzam się, bo to jest tak naprawdę wrzucenie ciężko pracujących, uczciwych ludzi do wora z jakimś marginesem, gdzie rzeczywiście w każdej formacji, w każdej dziedzinie życia, w każdej e, jakiejkolwiek pracy zawodowej znajdują się czarne owce. Ale nie można tak generalizować. On swoją wypowiedzią skrzywdził wszystkich uczciwie, ciężko pracujących funkcjonariuszy.
Ale to nie jest też tak, to, bo ja tutaj się zgadzam, zdecydowanie generalizować nie można, ale to nie jest też tak, do, że do takich sytuacji nie dochodzi.
No.
Ponownie odniosę się do pana doświadczenia. Czy podczas tych dwudziestu lat wykonywania swojego zawodu spotkał się pan z takimi sytuacjami właśnie, gdzie dochodziło do znęcania, do bicia więźniów? Jak to z pana perspektywy wyglądało?
Nie, nie. Ja się, nie, ja się osobiście nie spotkałem, tylko że ja też pracuję w ma- małej jednostce na uboczu w Bielsku Białej, areszt śledczy, teraz oddział zewnętrzny Zakładu Karnego w Cieszynie. W małych jednostkach też się inaczej pracuje i u nas zawsze był taki Nie, no po prostu podchodziło się do, do osadzonych humanitarnie i, i wie pan, te, to nie są czasy komuny, bo być może gdzieś tam się naczytał pan poseł różnych rzeczy, że, że y, dzieją się takie i takie rzeczy, ale to, to już dawno tego nie ma. My, jednostki penitencjarne są po prostu wyposażone, każde praktycznie miejsce w kamery. Co więcej, dowódcy zmiana, nie, nie, za niedługo pewnie i wszyscy funkcjonariusze będą wyposażeni również w kamery nasobne. To jest tak naszpikowane teraz elektroniką, że to nie da się czegoś tam zatuszować, że, że nie ma, nie widać tego i tak dalej. Jeżeli jest, jeżeli coś złego się dzieje, to to zaraz można yy, uzyskać dowody. No ja słuchałem wypowiedzi pana posła, no mówi, że jest trudności z dowodami. No jednostka, na jednostce, tak, na, jedno, na jednostce penitencjarnej średnio to jest od kilkuset do tysiąca kamer.
Tak, bo jest zmowa milczenia.
I nie ma czegoś takiego, że nie można uzyskać dowodu. Dlatego uważam, że po prostu z jego strony powinno teraz paść słowo przepraszam, bo, bo naprawdę skrzywdził tą wypowiedzią wielu, wielu bardzo uczciwych, porządnych funkcjonariuszy.
Pytanie w drugą stronę idące. To w takim razie służba więzienna nie ma sobie nic do zarzucenia?
Czy nie ma sobie nic do zarzucenia? Trudno mi powiedzieć. Myślę, że, że nie. Jakby to zależy jakim aspektem. To jest takie szerokie pytanie, że aż trudno powiedzieć.
Tak, no bo możemy tutaj odpowiedzieć, że zawsze może być lepiej, po prostu.
Zawsze będzie lepiej, ja będę powtarzał. Jeżeli będzie właściwa ilość funkcjonariuszy, będą dobrze przeszkoleni, e, będą się do tego nadawać, czyli proces rekrutacji też będzie dobrze skonstruowany, tak, że, że przyjdzie człowiek właśnie z tym charakterem, który e, nie da się złamać, nie wiem, korupcji czy innym rzeczom, no to absolutnie to, to pójdzie na plus. Od wielu lat mówimy o tym, że my mamy ogromne ilości nadgodzin, starych nadgodzin jeszcze powstałych przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Funkcjonariusze mają, nie mają tego oddania. To, to, tak, to tak nie powinno to wyglądać. Tylko że niestety y, troszeczkę jesteśmy jako służba więzienna i mundurowa traktowani po omacku y, i tak na, troszeczkę na, na szarym końcu, znaczy ubolewem. Być może cała ta dyskusja przed pan, przez pana posła Tomczykiewicza doprowadzi do tego do jakiejś szerokiej debaty publicznej o tym, y, właśnie jeżeli chodzi o finansowanie służby, doetatyzowanie, czy chociażby różnego rodzaju uprawnienia, które na przykład nie mogą liczyć funkcjonariusze służby więziennej. W ubiegłym roku, no ja tylko dokończę, w ubiegłym roku w służbach mundurowych M S W E wprowadzono dodatek stołeczny, w służbie więziennej nie wprowadzono dodatku stołecznego.
Mm. Jasne.
Wczoraj premier Donald Tusk powiedział, że świadczenie, pieniądze na świadczenia mieszkaniowe dla funkcjonariuszy Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej znajdą się, a służby więziennej oczywiście nie ma.
Zabrakło służby więziennej.
I my teraz będziemy wzywać pana ministra Adama Bodnara do pilnego, pilnego spotkania, bo jeżeli znów się nie znajdą te pieniądze, no to naprawdę będzie, to będzie kryzys wtedy w tej służbie więziennej. W ubiegłym roku przy podwyżkach tak ociągało się ministerstwo, że musieliśmy zaprotestować poprzez żółte kartki dla ministra Bodnara, wysyłaliśmy je z całej Polski, ponieważ wszystkie służby miały wypłacone wynagrodzenia, to znaczy zwaloryzowane wynagrodzenia, tylko oczywiście w służbie więziennej tego się nie dało zrobić, bo cały czas coś się działo. I my mamy ogromny, ogromne jakby złości na to, bym powiedział, że, że tak właśnie jesteśmy po omacku traktowani. No, uważamy, że powin- wszystkie służby powinny być jednakowo traktowane, jednakowo zaopatrywane, jeżeli chodzi o środki, i wtedy się to polepszy. Też mówimy o tym, że służba więzienna powinna być tak samo jak inne służby, bo też będę w imieniu innych służb, myślę, że mogę powiedzieć, moi koledzy się nie obrażą, powinny być budżetowane procentowo z produktu krajowego brutto, żeby dyrektor generalny służby więziennej, on wiedział, że w przeciągu dziesięciu lat może poczynić takie i takie inwestycje, bo wie, że te pieniądze będzie mieć. W tej chwili to jest tak, że na poziomie politycznym decyduje się o budżetach służb i tak naprawdę ci dyrektorzy, komendanci, dyrektor generalny, oni są petentami w tej, w tej chwili, nie? Jeżeli chodzi o środki finansowe na, na poszczególne służby.
Sporo oczekiwań, sporo znaków zapytania i być może rzeczywiście tutaj temat do szerszej rozmowy, oby taka rozmowa, debata na temat służby więzien- więziennej się odbyła. Andrzej Kołodziejski, przewodniczący Rady Krajowej Sekcji Służby Więziennej N S Z Z Solidarność, był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.